Y, wiesz co, bo tutaj ma taką miejscówkę, że y, gobliny same wbijają na bagna i się biją z draugami i umierają. Ja sobie tylko zbieram itemy po nich.
A, ty, no dawaj, idziemy tam, bo zabawnie.
I co jest, kurwa?
Kurwa, macie.
Wilka nie mogę trafić.
Ale prawie mnie zabili teraz.
No i...
Wow, ale lag.
Kurwa, ale odleciał. I co, było coś, skóra?
Dobra, chodź. Nie. Chodźmy tam w lewo. I do bazy się wróćmy.
No, do Remasa lecimy. Ej, tu nic nie pika. To też góra useless.
Ja nawet nie mogę założyć. O!
Smok.
Smok. Tu po lewo. Kurwa, ale gra laguje.
No, też mi się zaczęła lagować.
Przez tą śnieżycę, kurwa.
No, od pogody dużo zależy tutaj.
Serio, nie mam staminy.
Przecież tu jest miliard cząsteczek.
Dobra, leży. Hełm? Nie. Serce.
Nie, ale hełm jeden można zrobić, bo są dwa trofea. I to mamy więcej trofeów tych drakonów niż wilków. Słyszę wilka, tu jest wilk po lewo. Uj, nie ma kurwa.
Dobra. Co, spierdalamy.
To tutaj.
Smok.
To chyba nie był smok. O, akurat. Ej, akurat jak wychodzimy, to śnieżyca spadła. A, może się jakiś smok wkurwił, bo jajo mu zabraliśmy.
I dobrze, niech się wkurwia.
<clears throat> Tam jest jakiś domek.
Niech się wkurwia pies jebany.
Ty, to osada.
Dobra, ja już strzał nie mam. A nie mam strzał jeszcze, dobra. Tutaj.
To skrzynia chyba ktoś... I, I mięso z niego nie wypadło? Serio?
Ja zdejmuję itemki. O, o, pik. Na skrzynkę.
Jebaj tą skrzynkę.
I serio nie wypada mięso. Masz trofeum?
Nie. Mam trofeum wilka.
<clears throat> Kurde, jesteśmy tutaj. Może <clears throat> można wziąć, nie wiem, Eldera albo coś.
Dobra, zostałem na razie przy tym tym. Przy tym biomasie.
Bone Mass.
No właśnie, kościomasa.
Ej, Blob praktycznie one-shotuje goblina, nie? Ale to jest chujowo zbalansowane.
No wiesz, no. Może mam mniej odporności na truciznę goblin i tyle, co nie?
Właśnie, to może trzeba zrobić te trujące itemy na goblina.
Czemu malin nie zbierasz? Halo. Miejsca nie.
No bo nie ma miejsca.
Ej, serio, padnę.
Dętka, dętka.
Z dwa H P przeżyłem, uciekłem. Przed kurwami.
Dobra, teraz to posegregować.
U, ale To się ciemno zrobiło nagle.
O, peleryna z wilczego futra. Trofeum wilka jeden, skóra wilka jed-, sześć i srebro cztery.
Robisz już?
I nie, nie robię.
Możecie iść spać?
Ta.
Rób już sobie tą pelerynę.
To poczekaj, położę się spać. I co, ja mam biegać w tej pelerynie? W sumie wy macie łuki. To ja sobie zrobię płaszcz.
Nie, no wiesz, nie ma co, żeby się kurzyło. Jak już jest, są materiały na to, żeby zrobić, no to trzeba zrobić i tyle. Potem zrobi się dla wszystkich.